Żakinada z udziałem najmłodszych mieszkańców Kłodzka zainaugurowała obchody pięćdziesiątych szóstych Dni Miasta.
Now wave to the people on the right hand side. Now wave to the people with a pretty backside. Now we do it all again and we feel alright. A choco choco, a choco choco, a choco choco, a choco choco.
Paradą, barwnym przemarszem dzieci z przedszkoli i szkół kłodzkich rozpoczęliśmy pięćdziesiąte szóste Dni Kłodzka. Burmistrz miasta Michał Piszko przekazał wielki srebrny klucz najmłodszym mieszkańcom miasta, aby dobrze się bawili i jednocześnie prosił o to, aby przekazać zaproszenie również i młodzieży, i starszym do udziału w licznych imprezach, prawie sto imprez w tym roku na pięćdziesiąte szóste Dni Kłodzka, które potrwają aż do siedemnastego czerwca. szesnastego siedemnastego czerwca finał na stadionie. Wystąpi między innymi Antyk Smykiewicz, Kombi, Centrala pięćdziesiąt siedem, Sebastian Riedel, zespół Kri, legenda polskiego rocku, zespół R S C. Bardzo, bardzo bogate Dni Kłodzka. Szczegóły na naszych afiszach. Imprez mnóstwo i wystaw, i spotkań organizowanych nie tylko przez Kłodzkie Centrum Kultury, oczywiście przez wiele instytucji, organizacji. Także bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy Państwa do udziału w pięćdziesiątych szóstych Dniach Kłodzka. A dzisiaj fantastycznie się chyba dzieciaki bawiły. Był konkurs wiedzy o Kłodzku. Wszystkie dzieci, byłem naprawdę pod wielkim wrażeniem, odpowiedziały na wszystkie y, pytania. To naprawdę niesamowite. Oczywiście może były drobne podpowiedzi, ale tym bardziej trzeba się cieszyć, że znamy historię i współczesność swojego miasta. Był też konkurs na najpiękniejszy strój, zabawy, konkursy. Wszyscy tutaj wyszli z rękami, z naręczami słodyczy i chyba dobrego nastroju. Jeszcze raz zapraszamy na pięćdziesiąte szóste Dni Kłodzka.
Wave to the people on the left hand side now. Wave to the people on the right hand side now. Wave to the people with a pretty backside. Now we do it all again and we feel alright. A choco choco, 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 a choco choco.
Everybody say chocolate, chocolate,
A choco choco,
chocolate,
a choco choco,
chocolate, chocolate,
a choco choco, a choco choco, a choco choco,
chocolate.
Now wave to the people on the left hand side now. Wave to the people on the right hand side now.